Nazywam się Jan Baszak i przyjechałem tutaj do Wrocławia z Berlina, gdzie od trzech lat mieszkam i pracuję. Zajmuję się głównie rzeźbą i grafiką projektową. W mojej pracy twórczej ten główny motyw określiłbym jako kreowanie przestrzeni, co zawsze mnie interesowało. Pamiętam jako dziecko moją ulubioną zabawą, a przynajmniej teraz tak mi się wydaje, że to była moja ulubiona zabawa, było tworzenie namiotów z koców, w których można było się schować, albo budowanie makiet miast albo wiosek, <laughs> nie wiem co to było dokładnie, które miały w sobie jakiś taki dla mnie logiczny porządek. Cały cykl składa się z szczura, dwóch królików, psa, człowieka, konia i pokoju. Te rzeźby były prezentowane na kilku wystawach. Między innymi jedna z nich była we Wrocławiu, nazywa się Cała Polska. I również koń i człowiek z tego cyklu były prezentowane w Zachęcie na wystawie o tym samym tytule jak spektakl, kuratorowanej przez Magdalenę Komornicką. I chyba tam Gosia zobaczyła te rzeźby i po tej wystawie zaprosiła mnie na, do współpracy tutaj. W przedstawieniu z moich rzeźb bierze udział pies, królik i szczur. Została wykonana kopia rzeźb, mojej rzeźby konia. Plus na potrzeby spektaklu stworzyłem jeszcze maskę królika i rzeźbę Bożego Palca albo palca grzebalca, albo coś pomiędzy. Tak, tą książkę czytałem i jest dla mnie zadziwiająco bardzo dużo rzeczy, które były mi bliskie podczas tworzenia tej pracy. Swego rodzaju żałoba, ale nie za żałoba za kimś bliskim, tylko raczej za samym sobą albo za jakimś czasem lub okresem. Ten materiał, który został użyty, czyli te czarne skarpety, były takim trochę takim martwym ciałkiem, albo też takim czymś, co się dla mnie było trochę pomiędzy obiektem a osobą. Cała powieść toczy się w środowisku zwierząt, które dla mnie w tej pracy też były jakimś takim wyznacznikiem na osi czasu, do których się odwoływałem. Ale chyba najbardziej zaskakującym dla mnie było zakończenie, z którym jakoś się Nie mogę powiedzieć, że się najbardziej utożsamiam, ale kończy się w takim miejscu, które w większej skali ja zrobiłem w swoim projekcie. Nie dosłownie oczywiście, ale te proporcje też zostały w jakiś sposób u... uchwycone, takiej podłużnego prostopadłościanu, w którym ja się zamknąłem na jakiś czas. Ile ten pokój miał metrów kwadratowych? E, ojej, kwadrat... no trzeba policzyć. Metr dziewięćdziesiąt na trzy osiemdziesiąt. Z dzisiejszej perspektywy, dlaczego ja się tam zamknąłem, to szczerze mówiąc ciężko mi powiedzieć. Na tamten moment zaufałem swojej intuicji, że po prostu chciałem coś takiego wykonać i to też było wzięte z takiego bardzo starego rytuału pogrzebowego, gdzie dla wdowca albo wdowy budowano taką specjalną architekturę, gdzie ta osoba spędzała ze swoim partnerem, partnerką ostatni tydzień. Wydało mi się to jakieś takie piękne. Jest to piękne, dalej uważam, że jest to piękne. Jednocześnie takie bardzo odpychające w tej swojej takiej urodzie, jakby w kontekście tych rzeźb, które są takie trochę śpiąco nieżywe. Intuicyjnie chciałem coś takiego zrobić, ale była to na pewno taka znacząca część tej całości, ten pokój. Zmienia się chyba percepcja siebie w kontekście, że jakiś taki ja wydaję się strasznie mały przy tej chmurze czarnych przedmiotów, co było w sumie taką, takim ciekawym jakimś takim zjawiskiem. No, zdominowały mnie te rzeźby totalnie w tej przestrzeni. Plus też jak się <laughs> nie ma co robić, to strasznie dużo się patrzy na ten owoc swój i można zauważyć jakieś takie niedoróbki. To też jest fajną taką nauką dla samego siebie, tak, tak skillową. Mówiąc o jakimś takiej żałobie, jakimś takim zasiedzeniu się, o jakimś takim brudku codzienności, to te skarpety wydały mi się takim najbardziej trafnym materiałem, z którego to wszystko mogłoby powstać. Cały ten cykl zrealizowałem w około pół roku, może trochę więcej niż pół roku. A te skarpety zbierałem po ludziach albo po lumpeksach, więc jakby samo zbieranie tego materiału zajęło trochę czasu. Nigdy wcześniej nie pracowałem z tkaniną jako materiałem rzeźbiarskim, więc był to proces takich prób i błędów.
i patrzenia, co z tego wyjdzie. Szybko się zorientowałem, że klejenie albo jakieś takie usztywnianie tego zabija taką strukturę tego materiału. Wydało mi się atrakcyjne to takie dzierganie i z tego tworzenie jakiejś takiej całości. Nie wiem, może po prostu dlatego, że ja lubię takie prace, które wymagają systematyczności i czasu. Czytałem tą książkę przez pryzmat już zrobionego projektu i tego zaproszenia udziału w tym spektaklu, więc ta perspektywa może była trochę inna i może było tak, że ja trochę celowo widziałem, albo tak mi się wydawało, że te powiązania są. No niemniej jednak dobrze się to y, czytało w kontekście całości.